Cześć! Dziś gramy w Roblox Steal a Brainrot i Ukraść kraj. Najpierw gramy w Steal a Brainrot i zobaczycie moje brainroty. Wyszukuję Steal a Brainrot. Coś przecina mi, poczekajcie chwilę. Już się naprawiło i możemy grać, zamknę bazę i poglądam sobie brainroty innych graczy. Moja baza została zamknięta na sześćdziesiąt sekund.
Noobini Pizza. Noobini Pizza. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
No, jeszcze mi tego brakowało, ukradł mi mój brainrot, co za dziad. Wyjdźmy z tej gry, bo co tam się odwala, to ja nie wiem, a teraz gramy w moją ulubioną grę na Roblox, czyli Ukraść kraj.
Gramy z moim zagranicznym znajomym z graczem Persian Empire dziewiętnaście zero zero S. Trwa dołączanie. Biorę Iran, jest legendarny i kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Iran. Persian Empire. The mighty British Empire.
Mam tajemniczy kraj, zobaczcie, nie ukradłem go, tylko go kupiłem wczoraj i to jest Jugosławia.
Yugoslavia. China.
Dopiero będę gadać na pięć minut piętnaście sekund. Piszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra na Roblox z tych Steal a Brainrot czy Ukraść kraj.
Persian Empire. The mighty British Empire. United States of America. Kazakhstan. Very nice. The mighty British Empire. Iran.
Już gadam, biorę Chiny, bo są mityczne, kosztują pięćset tysięcy dolarów, tyle samo kosztuje co Skandynawia.
China. The mighty British Empire.
Zaraz sprzedam Tajwan, bo Tajwan mam na pierwszym piętrze. Jakieś ci gracze się biją. Zamknę bazę, żeby nikt nie ukradł żadnego kraju na dwie minuty pięć sekund.
The mighty British Empire.
Pokażę dla dziadka nowy telefon i tajemniczy kraj, dokładnie Jugosławię.
Madagascar, like the penguins. Smile and wave, boys.
Nigdy nikomu nie dam mojej Jugosławii, bo zdobywałem ją przez pięćdziesiąt pięć dni.
Iran.
On chyba chce się włamać do mojej bazy.
Scandinavia, or the Kalmar Union. Kingdom of Denmark. Where's Greenland? North Korea. Serbia. Belarus.
Jugosławia, Jugosławia, Jugosławia moja ukochana, nigdy cię nikt nie ukradnie, będę cię bronił.
Korea. United.
Mam Koreę starą z piętnastego wieku. Kończę nagrywanie i jaka u was pogoda, no to nara.